Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić stajnię, która swoje największe jak dotychczas sukcesy miała dwa i trzy lata temu, kiedy to rok po roku błękitną wstęgę derby zdobyły Infamia i Intense. Czy stajnia trenera Krzysztofa Ziemiańskiego powróci na drogę sukcesu? Ze Służewca wita Państwa Wojciech Zieliński. Trener Krzysztof Ziemiański. Panie trenerze, pana wielkie sukcesy to już historia. Czas by pomyśleć o nowych.
Pomyśleć można, ale <laughs> tak, łatwo się myśli, łatwo się marzy.
Łatwo się myśli, tak?
Natomiast no, najważniejszy jest materiał. Takich koni jak dwa czy trzy lata temu to nie ma stajnia co, co roku. No, trzeba na nie trochę poczekać. Niemniej jednak no, w tym roku jest kilka ciekawych koni i mam nadzieję, tak jak zawsze, że któryś z nich okaże się dobrym koniem.
Co się w stajni zmieniło w stosunku do poprzedniego sezonu?
Niewiele się zmieniło. No, załoga się trochę zmienia, bo jednak tu jest duża rotacja, ale ci główni pracownicy są i styl pracy pozostaje taki, jaki był.
A stan koni?
Stan koni jest też podobny, około pięćdziesięciu koni. Może w tym roku jest więcej Arabów niż w poprzednich latach. Wynika to chyba z podaży, bo jak wiemy, ostatnio jest regres w ilości koni pełnej krwi, natomiast przybywa coraz więcej koni arabskich i tym samym w stajniach też przybywa.
Czy jakieś znane konie odeszły?
E, znane konie? Chyba nie. Simka pozostała z tych koni starszych i myślę, że w tym roku, chcąc nie chcąc, będzie biegała z czołówką rocznika, bo jest poza grupą. Jest Easy Go, który myślę, że też może się liczyć w wyścigach krótkodystansowych.
Zaprezentujmy może kilka koni, zacznijmy od trzylatków, bo te no, pewne szanse mogłyby mieć na derba, w derbach, gdyby były bardzo dobre. Są takie?
E, no jest dosyć solidna grupa trzyletnich koni. W sumie jest trzynaście tych koni. Może nie zbyt <laughs> fortunna ilość, ale, ale wśród nich są konie bardzo ciekawe. Jest Ogier Trentino po Belenusie, który w ubiegłym roku wygrał ostatnią gonitwę i bardzo przez zimę się rozwinął. Myślę, że jest to koń z dużymi szansami na, na, du- na duże wyścigi. Mamy klacz Lebenzar, która też dojrzała i pochodzi z dobrej rodziny, bo jej brat w ubiegłym roku wygrał duży wyścig we Francji. Myślę, że w tym roku też będzie lepiej biegała. Mam dwa importowane konie, trzyletnie. Jeden z super pochodzeniem, ale ma bardzo trudny charakter i jak na razie próbujemy z tym charakterem sobie poradzić. Jeżeli się uda, to myślę, że to będzie bardzo Fort de France.
Jak się nazywa?
Jest to naprawdę takie światowe pochodzenie.
Jest klacz Apus. Poza tym są solidne konie Tudello, jest Narima, siostra derbistki z dwa tysiące dwunastego roku.
A starsze?
Natomiast ze starszych koni mam tylko cztery konie. No tak jak mówiłem, jest Simka, i, która jest klaczą dystansową, i jest Easy Go, który będzie biegał w wyścigach sprinterskich.
No i Fantastic Dream jest.
No tak, Fantastic Dream jest koniem, można powiedzieć, niesprawdzonym nadal, bo jako dwulatek można powiedzieć, że w ogóle nie startował, bo jeden start to był tylko taki zapoznawczy. Natomiast przez pierwszą połowę zeszłego sezonu trapiły go dolegliwości związane z rozwojem. No, pod koniec sezonu już miał dobre wyścigi i mam nadzieję, że w tym roku będzie jeszcze lepiej biegał. I jest też ogier Silmarillion.
Teraz kilka koni zaprezentujmy tak bliżej z pokazaniem ich.
Jesteśmy w stajni, gdzie są głównie Araby. Może wśród nich taki koń, który jest moją nadzieją na sezon dwa tysiące czternasty, jest to ogier Wakat. Może nie wszyscy go znają, ponieważ w ubiegłym roku nie biegał najlepiej. Niemniej jednak uważam, że ten koń ma bardzo duży potencjał. Jest to brat Wierzbina, półbrat od tej samej matki, po innym ojcu, po Ontario. No i wiążę z tym koniem bardzo duże nadzieje, ponieważ ten koń ma duże możliwości, a to, że w ubiegłym roku nie udało się ich zademonstrować, to wynikało z jego niedojrzałości i w tym roku na pewno do, dołączy do ścisłej czołówki.
Panie trenerze, wspomniał pan Wierzbina, tutaj w stajni, no nie widzę go, a nie opowiedział pan, że odszedł.
<laughs> Wierzbin nie odszedł po ostatniej gonitwie, którą wygrał w ubiegłym roku. Nabył drobną kontuzję, która wymagała kuracji. No i zalecenie też było takie, żeby przez jakiś okres jeszcze też był na padoku. Wiem, wróci, wróci z tym, że on prawdopodobnie dopiero będzie biegał najwcześniej w maju, jeżeli wszystko będzie dobrze, ale z tego co wiem, to w tej chwili wszystko jest z nim w porządku.
Czyli wróci, tak? Ten Arab jest dość znany, Impact w zeszłych sezonach bardzo dobry. Jak będzie w tym?
Mam nadzieję, że ten koń już pokazał, na co go stać i będzie biegał może nawet lepiej niż poprzednio. Chociaż w ubiegłym roku zaniepokoił mnie jego, jeden jego występ w Nagrodzie Pierrota, kiedy odmówił chęci ścigania się, ale e, myślę, że to bardziej w głowie jego było niż e, Jak to niektórzy twierdzą, przemęczenie. Po Nagrodzie Europy miał być może trochę uraz, ponieważ ten wyścig był taki ponad siły. Padła tam, padł tam rekord, bo była rozegrana najszybsza ćwiartka w historii wyścigów arabskich, w której on właśnie też walczył.
Muna, nadzieja na co? Na derby?
Co prawda wielu, wiele osób uważa, że klacze w derby nie powinny biegać, ale ja nie podzielam tego zdania, bo to zależy też od charakteru konia. A jest to klacz taka małożeńska. Jest to klacz po ogierze Nugatin. Bardzo silna fizycznie, bardzo odporna psychicznie na wysiłek i spokojna.
I spokojna.
No i ten ostatni start w ubiegłym roku w Nagrodzie Sambora pokazał, że chyba z klaczy yy, trzyletnich w ubiegłym roku, a obecnie czteroletnich jest najmocniejszą klaczą. Dlatego wiążę z nią duże nadzieje i myślę, że, że może, może też w tym roku się liczyć w czołówce rocznika Arabów.
Jak nie derby, to oks.
Jak nie derby, to oks. Jest dość czasu na odpoczynek po derby, bo jest tam długi odstęp, ale wstępnie na pewno będziemy myśleli o nagrodzie derby.
Skład stajni się osobowy zmienił, ale w dalszym ciągu nie ma stajennego dżokeja. Niektórzy mają panu to za złe.
Ja wiem. Może, <laughs> może mają za złe, ale na tą chwilę y, praca idzie jakoś sprawnie i jeżeli chodzi o wyścigi, to mam y, umowę z dżokejem Wasiutowem, że będzie dosiadał koni pełnej krwi, ponieważ on pracuje w stajni Janów i tam jest niewiele koni pełnej krwi. A jeżeli chodzi o Araby?
No Janów to raczej same Araby.
Tak, same Araby i on, on u siebie w stajni koni pełnej krwi nie ma, także na tych koniach pełnej krwi obiecał, że będzie jeździł u mnie. Ja bardzo lubię tego dżokeja. No, poza tym współpracuję od lat z dżokejem Szymczukiem, jeżeli chodzi o Araby i myślę, że on też w tym roku będzie dosiadał moich koni.
Przed Państwem załoga stajni Niespodzianka.
W stajni nie ma właściwie głównego dżokeja, dużo jeźdźców jest z zewnątrz. Jakie informacje Państwo, którzy jeżdżą na tych koniach na co dzień, przekazujecie jeźdźcom z zewnątrz? Co jest najistotniejsze?
Przekazujemy informacje o charakterze konia, chociaż akurat to nie jest najistotniejsze, dlatego że dobry dżokej sobie radzi na każdym koniu. Natomiast myślę, że istotne jest to, jakie, jakie, jaki sposób rozegrania wyścigu dany koń preferuje. Czyli mamy konie takie, które wymagają aktywnej jazdy od samego początku, albo takie, które trzeba troszeczkę przeoszczędzić i one wtedy oddają finisz na, na końcówce.
Powiedziałem, że dżokeja, że tak powiem, głównego nie ma, ale są jeźdźcy, którzy też startują w gonitwach. Jakie konie ulubione?
No, Trentino i Impact.
A Trentino dlaczego?
No, bo to mój faworyt na derby. Bo ja go tak zajeżdżałem, ja go bardzo lubię.
Pani też ma ulubionego konia?
E, Ja mam sentyment do Hiszpana niestety, bo wygrałam na nim pierwszy wyścig.
Dlaczego niestety? To chyba dobrze.
<laughs> No, zapowiada się jak na razie bardzo dobrze, więc zobaczymy.
W stajni są także amatorzy, też marzą o karierze żokejskiej?
To znaczy ja poprzednio jeździłam wyścigi również na Torze Służewieckim. Obecnie pracuję za granicami naszego kraju i teraz przyjechałam właśnie pojeździć trochę do Polski.
Z zagranicy naszego kraju przyjechał też Andrea Falki. Yy, jaki będzie ten sezon?
Ej, mam nadzieję, że będzie dobrze. Ja jeszcze czekam na szansę. Jak mi będzie szansa, mi będą dawali dobry konie, będę wygrał ja też.
Załoga nie jest w komplecie, brakuje koniuszego i jeszcze jednej koleżanki.
Tak, e, nasza koleżanka została e, niestety kontuzji kręgosłupa i chcielibyśmy ją serdecznie pozdrowić.
Jak się nazywa?
E, Kasia, e, Katarzyna Pejaś i serdecznie ją pozdrawiamy i życzymy powrotu jak najszybszego w siodło i przede wszystkim powrotu do zdrowia.
Jaki będzie to sezon dla stajni Niespodzianka? Będą niespodzianki?
Niespodzianki na pewno będą. Mamy nadzieję, że sezon będzie lepszy niż poprzedni. Mamy bardzo fajne dwulatki i bardzo fajne młode Araby.
W oczekiwaniu na niespodzianki w wykonaniu stajni Niespodzianka, niespodziewanie Państwa żegnam. Do zobaczenia.